E, Sylwek, za nami ważenie. Były emocje, czy byłeś pewien swego?
E, Ważenie było łatwe, przyjemne, ponieważ startuję w wyższej kategorii wagowej, więc e, wszystko łatwo e, i przyjemnie, że tak powiem. I dzisiaj walka i robimy swoje i, i to liczy się to, co dzisiaj, nie to, co wczoraj.
E, Jednak zanim to, co dzisiaj, zapytam jeszcze o twoją poprzednią walkę, bo niecały miesiąc temu e, walczyłeś w Wielkiej Brytanii. Czy to nie za krótki czas e, na regenerację?
No pewnie dla organizmu jest za krótko, ale dla, dla głowy zawsze będzie za długo, więc y, ważne to, że głowa chce, a organizm, mam nadzieję, że e, zregeneruje się w innym terminie, w bardziej, e, y, gdy walk będzie po prostu mniej, tak? A, a, a mówię, teraz jest, jest taka okazja, więc y, y, szkoda nie skorzystać, tak, z, tych, z takiej okazji.
E, Zatem wróćmy do dzisiejszego wieczoru. E, Czy masz jakiś plan na tę walkę?
E, zrobić swoje, tak? I mam jakiś tam swój styl i będę walczył pewnie swoim stylem i, i zrobię robotę w klatce.
Dzięki serdeczne. Powodzenia.
Dziękuję bardzo, pozdrawiam.